Hej wszystkim! Nawet nie wiem, jak to zacząć, bo mam takie poczucie, że tak długo mnie tu nie było i że trochę wyszłam z wprawy, na pewno wyszłam z wprawy i się martwię, czy będę potrafiła gadać znowu do kamery, a już mam taką ogromną potrzebę, bo zaczyna mi się robić przestrzeń na to, żeby znowu y, być kreatywną i nagrywać. W każdym razie chciałam się przywitać w tym najnowszym filmie. Będę go nagrywać tak powolutku. Jest wrzesień, osiemnastego września. Ja właśnie dzisiaj wgrałam moją pracę magisterską do A P D i, i teraz czeka ją badanie antyplagiatem i wiadomo, recenzje, za tydzień obrona. Bardzo się stresuję, ale też bardzo, bardzo się cieszę. Ostatnie tygodnie i dni były dla mnie bardzo stresujące. Ja nawet nie potrafię powiedzieć, dlaczego to jest dla mnie tak stresujące. W sensie niby wiem, ale też nie czuję się na siłach, żeby o tym opowiadać tak w internecie, bo to ma takie, to ma takie bardzo intymne podłoże. Ale może y, uda mi się to jakoś opowiedzieć y, innym razem, bardziej tak ogólnie. Mm, bo może też ktoś ma takie y, trudności z perfekcjonizmem, jeżeli chodzi właśnie o jakiś taki performance naukowy, czy w ogóle jakikolwiek, który jest poddawany ocenie. Także tak, y, praca wgrana, czeka na recenzję, czeka na ocenę. Y, ja mam teraz czas, żeby przygotować się do egzaminu. Y, I gdy tylko odszedł mi ten stres związany z napisaniem pracy, z poprawieniem pracy, z kolejnym poprawieniem pracy, z setnym przeczytaniem wszystkiego i sprawdzeniem, czy wszystko jest okej, tak pojawił mi się stres związany z egzaminem, no bo ja przecież nie zdam. <laughs> I ja wiem, że to może ja brzmię jak jakaś zdarta płyta, bo ja non-stop się stresuję takimi rzeczami, no ale mm, wydaje mi się, że takie już jest moje życie, że nie będzie polegało na stresie, ale będzie właśnie polegało na przezwyciężaniu właśnie takich trudności, czyli takiego lęku przed tym, żeby się pokazać, żeby się otworzyć, żeby wystawić na ocenę to, co mam do powiedzenia, do przekazania światu. YouTube jest jedną z tych rzeczy. To, że jest bardzo dla mnie przyjemnym i takim kreatywnym miejscem, jest też dosyć stresujący, dlatego musiałam sobie go odpuścić w sierpniu, żeby zająć się tylko jedną stresującą rzeczą, która była na liście priorytetów i właśnie były to studia. Ale już no, zbliżam się ku końcowi. Jestem z siebie bardzo dumna. Staram się właśnie myśleć tak pozytywnie i cieszyć się tym, czerpać z tego jakąś satysfakcję, pozwalać sobie na takie uczucia, no takie miłe. Dzisiaj tak miałam, jak kolejny raz czytałam y, jakiś akapit i, i tak po prostu bardzo swobodnie się uśmiechnęłam, gdy to przeczytałam. I tak starałam się zatrzymać w tej chwili, że okej, czyli coś tam mi wyszło, czyli coś tam mi się podoba, jestem, jestem zadowolona i staram się właśnie sobie powtarzać, że to jest najważniejsze tak naprawdę na koniec dnia, czy jestem, czy ja jestem z siebie zadowolona, czy ja dochodzę do tych swoich standardów, które sobie ustalam. Jednocześnie staram się je trochę obniżać, bo chyba nikt by nie doskoczył do nich. A postanowiłam nagrać też tego vloga teraz, żeby może trochę upamiętnić ten mój czas, yy, te ostatnie dni yy, przygotowywania się właśnie do obrony i no, do zamknięcia tego etapu, który jest dla mnie... Uff. Hmm. Jesus! Który jest dla mnie taki ważny, bardzo też mnie ukształtował jako osobę. I z jednej strony cieszę się, że go zamykam, no a z drugiej wiadomo, mam taki trochę lęk przed tym, co będzie nowe, nieznane, ale to wydaje mi się takie naturalne i mm, dlatego też chciałam właśnie trochę to uwiecznić w tym filmie, te moje emocje, może ktoś też się z nimi utożsamia. Wydaje mi się, że na pewno się ktoś z nimi będzie utożsamiał, bo to nie jest takie odosobnione y, doświadczenie. Y, więc tak, mam nadzieję, że nie będzie smutno. <laughs> Mam nadzieję, że jak już to będzie trochę refleksyjnie, mm, ale nie tak negatywnie, raczej tak ku przyszłości i bardzo mocno w teraźniejszości. Tak więc y, zapraszam Was do oglądania. Let's do this. Mam nadzieję, że ładne będzie. Boję się tylko, że jak otworzę to,
No.
to od razu zobaczę jakąś literówkę, której nie poprawiłam.
Kurde, jaki ładny kolor. Powiem ci, powiem ci. I co, zadowolona jesteś, że sobie wydrukowałaś?
No.
No pewnie, nie? No. Ja też żałuję, że nie wydrukowałem.
Ej, fajnie mi tak wydrukowaną.
No pewnie, że tak. pięćdziesiąt lat temu ona napisała swoją pracę magisterską, nie?
Gruntować już, tak? Przetrzeć tym do szlifowania i wtedy gruntować już.
Tak, no tam, tam się nie pierdol.
No.
To zaschło już.
Ale to dopiero... Nie, nie dotykam, to jeszcze nie suche.
Dobra, to tam za, to, tam za chwilę będzie suche.
No to ja to wiem, ale to jest ostatnio zrobione, to też jest mokre.
No. A, no i, i musisz mieszać co jakiś czas, nie?
Y, tak, tutaj jest burdel. <laughs> Ale chciałam tylko zrobić update, bo jakoś tak te, kręcenie tego vloga mi średnio idzie, yy, więc pomyślałam, że no muszę chyba bardziej spontanicznie to robić. Yy, wyszykowałam się, bo jadę yy, zrobić sobie zdjęcie do dowodu, bo mm, stracił ważność. <laughs> Em, co jeszcze? Mam po, po prostu bardzo dziwnie chodzę, tego nie widać akurat, ale stąd też tutaj ten taki burdel, bo Po, e, po obronie miałam tak poharatane nogi, bo założyłam nowe buty e, i w dodatku postanowiłam e, pójść sobie na spacer przed obroną, żeby się odstresować. Tak bardzo mam e, poranione kostki. Nie będę tego oczywiście pokazywać, bo to, nie wiem, no tragicznie to wygląda i ja też nie chciałabym takich rzeczy oglądać, <laughs> więc też wam tego nie pokażę, ale dosłownie chodzę tak, no tak ledwo, nie? Z czasem jest lepiej, jak już się przyzwyczajam do butów i yy, no po prostu bardzo powoli spaceruję, więc wychodzę rano, żeby to załatwić i jeszcze dzisiaj złożyć ten wniosek. Yy, O tyle jest to problematyczne, <laughs> że jutro lecimy do Włoch na tydzień, niecały tydzień i boję się, jak tam będę chodzić, spacerować, zwiedzać, no bo no nie ucieknę od tego. Starałam się teraz przez te kilka dni naprawdę to wyleczyć, odpocząć. Chodziłam cały czas boso, nawet jak pojechaliśmy wczoraj na działkę, to chodziłam tylko w klapkach z opatrunkiem. Ale jest tragedia, <laughs> no więc życzcie mi powodzenia, ja lecę. A w dodatku się przeziębiłam dzisiaj w nocy. Nie wiem, po prostu mam wrażenie, że też schodzi ze mnie stres i on schodzi już tak naprawdę ze mnie od kilku dni, ale yy, i chyba dlatego mam może jakąś taką osłabioną odporność i, i dzisiaj w nocy no, tak, tak mi było zimno, gardło mnie boli, mam dreszcze. Jutro lecimy, jeszcze w ogóle rano lecimy. Ja wiem, że to są problemy <laughs> pierwszego świata, tak? Ale no, mam, mam ochotę po prostu się schować pod kocem i nie wychodzić tydzień. A z drugiej strony bardzo chcę jechać, więc muszę się jakoś ogarnąć, jeszcze dzisiaj spakować, jakieś zakupy zrobić ostatnie w Rossmannie, coś tam, no dużo się dzieje.
Parkuj i jedź. Połczyńska.
Miałam dzisiaj nagrać kolejną część tego filmu, ale tak mnie rozkłada i tak boli mnie gardło, że nie mam w ogóle siły mówić. Więc chyba teraz po prostu szybko się ogarnę, złożę ten wniosek, kupię ubezpieczenie, spakuję się i kładę się, żeby jak najdłużej poleżeć w łóżku.
Didn't write anything. They write to me after.
Nice. Fleming. Ale akurat Jane Austen w Polsce jest ładnie wydana. Tak mi się wydaje. Jejku, jaka cudowna, miękka. I też tłumaczenie jest już stare. Chyba że już jest jakieś nowe, ładne wydanie. Kocham Jane Eyre. O, teraz jest Rododendron już przekwita. Już, znaczy przekwita już dawno, ale teraz żółte liście ma już. Zajebiście wygląda mnie. Teraz yy, zamiatam liście, jak to się mówi, grabię liście yy, i zauważyłam to, patrzcie na to. Tu są grzyby. Tu już wyrwałam przez przypadek, ale ja nie wiem, co z nimi robić. Grzyby. I to mnóstwo tych grzybów tu jest. Co robimy z tymi grzybami? Zajęty, wertykuluje. Kupił sobie wertykulator. Dzisiaj przyszedł, to już trzeba było przetestować. Wiadomo. I... Nie, nic, nagrywa, nagrywam.
A,
Co, zmęczony?
No.
I zaraz pokażę, bo tutaj wyplewiliśmy pod borówkami i pod porzeczkami. Tak to wygląda tutaj przy drzewie. Tutaj. No i tam całe, cały szpaler borówek. Nie wygląda może to najpiękniej, no ale przynajmniej oczyszczone. Pomyślałam, że się podzielę moim ulubionym batonikiem ostatnio i jest to różowe Oshee. I ja uważam, że to smakuje. To jest taki batonik proteinowy. Kiedyś dostałam w paczce P R-owej i od tego momentu tak się zakochałam w tym. Uwielbiam to, aż mi ślinka cieknie, jak będę, jak tylko pomyślę sobie o tym, że będę to jeść. Uważam, że to smakuje jak um, taka czekolada Wedla z nadzieniem malinowym. Uwielbiam tę czekoladę i to jest właśnie ten smak. Jesteśmy w Leroy i kupujemy korę na działkę. Wczoraj wszystko wypieliliśmy i będziemy dzisiaj zasypywać. Nic nie widzę, bo po prostu jest takie słońce, że... Ale nie narzekam.
I co dzisiaj będziesz robiła?
Będę tutaj y, oczyszczać y, podłoże spod owoców, żeby zasypać korą. Nawet dobrze mi idzie.
Mhm.
Mam zajebiste narzędzie.
Czyli na razie jest tak.
Szybko, nie. Jak?
Elegancko.
Elegancko.
No.
Mnie już tak kręgosłup boli.
Fajnie, że się ten... Że...
Ale słychać, że sobota na działce.
Tak.
Tu mamy wy-, wyplewione borówki tutaj do podłoża i zasypane korą tak samo. Tu tak samo z porzeczką i tam nie wiem, co to jest za krzak. Jeżeli ktoś wie, to niech powie. Wydaje mi się, że to jest... Yy...
To? Tutaj?
Nie, no to jest porzeczka.
No.
To jest porzeczka, a to jest chyba pigwa. Ja nie wiem, co to jest. Nic. Nie wiem, teraz jak na to patrzę, to mam takie wrażenie, że nie widać tej całej pracy, którą tu włożyliśmy.
Nawet tak nie mów.
No, że już wiesz, po prostu, no po prostu jest kora ładnie przysypana. Ale żeby tak było, trzeba było po prostu przekopać wszystko.
No dobra, ale zrobiliśmy dużo.
No i nie starczyło nam już tej kory, żeby nasypać na maliny, które chyba największe, mm, największą metamorfozę przeszły.